Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Nowy rok w Łódzkiem zaczynamy od doskonałych wieści. Do końca czerwca 2024 roku będzie można podróżować za darmo liniami kolejowej komunikacji autobusowej. Kolejna dobra informacja jest taka, że mieszkańcy powiatu łódzkiego wschodniego będą mogli już od 1 lutego niemal spod domów dojechać do dworca PKP w Koluszkach. Wszystko dzięki nowej linii.
Z kolei będą mogli korzystać również ci, którzy mieszkają nieco dalej od przystanków kolejowych, bo my zapewnimy im dojazd do dworców, do przystanków po to, żeby mogli następnie łatwo przemieścić się w kierunku większych miast.
Licząca 15 przystanków trasa Regny, Koluszki, Będzelin to już czwarta linia kolejowej komunikacji autobusowej projektu samorządu województwa i Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. Pasażerów będą wozić niskoemisyjne, komfortowe autobusy kupione dzięki wsparciu z programu Rządu Prawa i Sprawiedliwości Polski Ład.
Udogodnienie będzie duże, żeby dojechać do miasta. Często starsze osoby nie mają czym dojechać. Myślę, że na pewno to rozwiąże duże problemy mieszkańców.
By autobusy kolejowej komunikacji autobusowej mogły bezpiecznie wozić pasażerów, trzeba zadbać o drogi. Rok 2023 na drogach Łódzkiego zakończyliśmy mocnym akcentem. Do użytku oddane zostały dwie niezwykle ważne inwestycje. Gotowa jest obwodnica Kwaskowa w powiecie sieradzkim. Droga została oddalona od zabudowań. Przy miejscowej szkole wybudowano rondo, powstały też zatoki autobusowe i przejścia dla pieszych. Ruch jest teraz płynny, a rodzice nie muszą się już martwić, czy ich pociechy bezpiecznie dotrą do szkoły. Zakończyła się także rozbudowa skrzyżowania dwóch dróg wojewódzkich w Opocznie wraz z ich rozbudową. Jak większość drogowych inwestycji samorządu województwa, także i ta została przeprowadzona kompleksowo, to znaczy dodatkowo powstały kanalizacja deszczowa, chodniki i ścieżki rowerowe, oświetlenie, zatoki autobusowe i zjazdy. Wsparcie dla sołectw, jednostek OSP, dla ogrodów działkowych czy kół gospodyń wiejskich. Niektóre nabory, w których można walczyć o pieniądze na realizację marzeń mieszkańców, wciąż trwają. Do 31 stycznia sołtysi z Łódzkiego mogą składać wnioski w konkursie Świetlica Sołecka na Plus. Wciąż trwa także nabór wniosków, w którym można starać się o dotację na doposażenie w sprzęt jednostek OSP. Więcej informacji na lodzkie.pl w zakładce Akcja Dotacja. Teatr Wielki w Łodzi zaprasza na operetkę Zemsta Nietoperza, w której Johann Strauss, mistrz walca wiedeńskiego, pokazał swoje wielkie poczucie humoru i muzyczną charakterystykę postaci. Z kolei Filharmonia Łódzka zaprasza na koncert latynoski. W programie m.in. bolera meksykańskie, walce wenezuelskie, chora brazylijskie i tanga argentyńskie.